Witam Państwa. Bardzo serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie do uczestnictwa w trzecim Kongresie Demograficznym. Nawiązując, proszę Państwa, do wiodącego tematu kongresu Zdrowie Dzieci, przedstawię krótko sytuację obecną. Otóż neurolodzy dziecięcy mają przywilej uczestniczenia aktywnego we wdrażaniu dużej ilości nowych leków i nowych programów lekowych, które radykalnie zmieniły rokowanie w wielu chorobach układu nerwowego. I tak, proszę Państwa, w obszarze stwardnienia rozsianego program stale poszerzany jest o strategie, które zostały już wypróbowane u dorosłych i po otrzymaniu pozytywnych wyników badań w grupach dziecięcych ciągle wpisywane są na listę leków dopuszczonych do stosowania, także w wieku rozwojowym. W padaczce, a zwłaszcza w padaczce lekoopornej, wprowadzane są co roku nowe leki, które maksymalnie redukują ilość napadów, a dzięki temu zapobiegają procesom degeneracyjnym. Do tych leków na przykład ostatnio można zaliczyć brivaracetam, a także ostatnio wprowadzaną fenfluraminę do stosowania w zespole Westa. Na uwadze także mamy grupę chorób ultrarzadkich i rzadkich, na których zogniskowane jest nasze działanie w ostatnich latach. I tu to, co najważniejsze, to to, co mamy do wprowadzenia w leczeniu, to jest leczenie przyczynowe. Mamy ostatnio dwa programy, program leczenia choroby Fabry'ego i program leczenia leukodystrofii metachromatycznej. Proszę Państwa, choroby nerwowo-mięśniowe to takie choroby, które przeżywają absolutną rewolucję w ostatnich latach. I tak od 3 lat podawamy dokanałowo nusinersen. Wydaje się być lekiem bardzo skutecznym. Kryterium wykluczenia z tego programu to zobiektywizowane badanie, które wykazuje, że nastąpiło pogorszenie stanu zdrowia. Takich chorych od tych 3 lat nie mamy. Drugim lekiem, który został w kolejności wprowadzany, to lek, który skutecznie działa u tych chorych z chorobą Duchenne'a, u których występuje nonsensowna mutacja w genie dystrofiny. Fakt, że najlepsze działanie leków, które możemy zastosować w chorobach mięśniowych, to jest działanie polegające na podaniu u chorych przedobjawowych, Skłonił do bardzo intensywnych działań na rzecz stworzenia badań przesiewowych noworodków w kierunku rdzeniowego zaniku mięśni i rzeczywiście już w tym roku udało się doprowadzić do tego, że mamy powszechne przesiewowe badania w tym kierunku, które dołączyły do dotychczasowych badań przesiewowych noworodków. Strzałem takim już bombowym, ostatecznym było wprowadzenie we wrześniu tego roku Zolgensmy, czyli leczenie genetyczne, jednorazowe podanie u tych dzieci, u których albo stwierdzono SMA prenatalnie, co rzadziej, częściej to właśnie dzieci wykryte w przesiewie noworodkowym. No i równocześnie z Zolgensmą jeszcze jedna ewentualność, a mianowicie jeżeli nie nusinersen dokanałowo, jeżeli nie jednorazowo Zolgensma leczenie genetyczne, to jeszcze podawany doustnie Risdiplam. Na świecie około 200 milionów dzieci, które nie ukończyły jeszcze 5 lat, to są dzieci, które są zagrożone ryzykiem nieosiągnięcia pełnego rozwoju intelektualnego, motorycznego lub funkcji społecznych, a równocześnie istnieje niedostatek powszechnie akceptowanych i używanych narzędzi badawczych. Wydaje się, że pomocne byłoby po zwalidowaniu użycie tych testów, które cieszą się uznaniem i popularnością w krajach europejskich. Nie od dzisiaj także wiadomo, że w wielu chorobach konieczne jest działanie interdyscyplinarne, tak też i w schorzeniach układu nerwowego. Na chwilę obecną wartałoby zacieśnić współpracę z pionem rehabilitacji, fizjoterapii i z szeroko pojętą edukacją, a zwłaszcza z poradniami psychologiczno-pedagogicznymi i wypracować takie robocze rekomendacje, które by najlepiej funkcjonowały dla pacjenta wymagającego oceny sprawności intelektualnej, motorycznej i przede wszystkim też takiej oceny i zaleconej opieki, która gwarantowałaby stałość procesu usprawniania bez żadnych przerw dzieciom z ewidentną niepełnosprawnością taką jak na przykład w mózgowym porażeniu dziecięcym czy postępujących encefalopatiach. Jaką mamy bazę, proszę Państwa? Jeżeli chodzi o bazę świadczeń w zakresie neurologii dziecięcej, to nie obserwujemy wzrastania liczby łóżek w oddziałach neurologicznych dla dzieci. No wręcz przeciwnie, z powodu pandemii nawet pewne spadkowe tendencje. Jak na razie jeszcze tych łóżek nie odzyskaliśmy, a warto zwrócić uwagę, że potrzebna nam jest większa ilość łóżek związana trwale z hospitalizacją tych chorych, których zakwalifikowaliśmy do cyklicznych programów lekowych, bo to jest efekt śnieżnej kuli. Jak już raz kogoś zakwalifikujemy, zaczynamy mu podawać lek, no to do uzyskania pełnoletności.
Od dawna neurolodzy dziecięcy postulują możliwość wykonywania badań neuroobrazowych, rezonansu magnetycznego, tomografii komputerowej w znieczuleniu ogólnym w trybie ambulatoryjnym. Departament Lecznictwa Ministerstwa Zdrowia informował w marcu bieżącego roku o pracach z tym związanych i dlatego środowisko neurologów dziecięcych z niecierpliwością oczekuje na wdrożenie tego projektu, jak również chętnie widzielibyśmy nowoczesne możliwości badania, które gwarantują w przypadku rezonansu magnetycznego tak zwany silent scan, czyli mniej hałasu i możliwość obecności rodzica. No i na koniec, proszę Państwa, dostępność świadczeń, zasoby kadrowe. Tak jak było, tak i dalej. Relatywnie niezła w dużych i małych miastach dostępność neurologii dziecięcej, zarówno w lecznictwie zamkniętym, jak i otwartym. Gorzej gdzie dalej od szosy. Natomiast jeżeli chodzi o kadrę, to jest ponad 400 lekarzy neurologów dziecięcych, którzy realizują świadczenia. Przy czym przekrój wiekowy jest bardzo niekorzystny, albowiem mało jest lekarzy do 35 roku życia, przeważają powyżej 50. Sporo w wieku przedemerytalnym, emerytalnym, a nawet emerytalnym powyżej 70 lat. Wydaje się, że nawet gdyby nie było żadnych zakłóceń w realizacji programu specjalizacji, blisko 70 nowych specjalistów w najbliższych 3 latach od bieżącego roku licząc, nie wypełni luki pokoleniowej, tak jak w większości dyscyplin związanych z pediatrią i neuropediatria także nie jest konkurencyjna. Nie jest konkurencyjna, nie jest wybierana, bo nie może oferować większych przychodów niż na przykład nawet lecznictwo podstawowe, nie mówiąc o innych dyscyplinach medycyny, a to wydaje się, że związane jest przede wszystkim z niską wyceną świadczeń w neurologii dziecięcej. Na szczęście, proszę Państwa, żeby pozytywnie zakończyć, jeszcze ciągle bardzo dużo jest lekarzy, którzy pracę w neurologii dziecięcej, zwłaszcza w szpitalach, traktują misyjnie i pewnie wszystko to razem ratuje system. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę owocnych obrad.